Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Krzysztof Honda. Wiecie co? Mam dzisiaj dla Was ciekawą propozycję, dlatego że chciałem nauczyć żonę jeździć automatem. Jeździłem już różnymi Hondami, którymi przyjeżdżałem, a dzisiaj przyjechałem Hondą HR-V w automacie 1.5. Zobaczcie. Jest to skrzynia CVT, a moja żona naprawdę nie jeździła automatem. Jeżeli Wy macie problem z tym, żeby pierwszy raz wsiąść w automat, czy dać swojej żonie pojechać automatem, czy mężowi, to pokażę Wam, jak to zrobić, jak się zabrać do jazdy automatem. Jest to naprawdę proste i każdy, kto spróbuje, już tym automatem pewnie będzie chciał jeździć lub takiego auta będzie szukał. Więc zaczynamy. To jest moja żona.
Cześć.
To zaczynamy. I teraz tak. Mamy system bezkluczykowy, więc zawsze, jeżeli uruchamiacie samochód ze skrzynią automatyczną, noga na hamulec przy odpalaniu. Nie ma sprzęgła, bo zazwyczaj odpalamy, gdy mamy wciśnięte sprzęgło. Jeżeli nie ma sprzęgła, to trzymamy wciśnięty hamulec. Żona, zapominamy o lewej nodze. Nie przywiązujemy jej, jak to niektórzy mówią, bo to nic nam nie da. Generalnie jadąc autem kierujecie tak, że dodajecie gazu prawą nogą i hamujecie prawą nogą. Lewa służy tylko do sprzęgła. Tu sprzęgła nie ma, więc używamy tylko prawej nogi. Trzymamy nogę lekko na hamulcu, nie musimy tego mocno wciskać. I uruchamiamy silnik. To jest system bezkluczykowy, więc wystarczy przycisk start. Silnik się uruchomił i teraz zobaczcie. Mamy tutaj przekładnię automatyczną z takimi oto oznaczeniami. P jest to bieg parkingowy, R jest to bieg wsteczny, N wyrzucacie po prostu na luz w przypadku na przykład holowania samochodu, bo generalnie to nam się nie przydaje. Zawsze jak stajecie, pamiętajcie, żeby brać skrzynię na P. Literka D oznacza drive, czyli jazdę do przodu i literka S oznacza, różnie się mówi, w niektórych samochodach i modelach mówi się sport, w niektórych mówi się sekwencja. Tu jest skrzynia sekwencyjna i w trybie S łopatkami przy kierownicy możecie zmieniać biegi. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Zaczynamy od podstaw. Mamy P. Zawsze jak chcecie zmienić bieg, musicie trzymać nogę na hamulcu. To, co teraz robi moja żona. Trzymamy nogę na hamulcu. Jeżeli chcecie cokolwiek zmienić, wciskamy ten przycisk i dopiero przesuwamy na bieg, który nas interesuje. Teraz jest wsteczny. Przesunęliśmy na D. Spróbuj, kochanie. Wciskamy. Tak. Zobacz, jednocześnie masz na wyświetlaczu pokazane, na jakim biegu jest obecnie samochód. Spróbuj zmienić na D. Tak jest, jest D. Niech zostanie, bo będziemy już jechali.
Na D, tak?
Tak. O ile chcemy jechać do przodu oczywiście. A my chcemy. Dobra, więc teraz tak. Czekajcie, zapnę się.
Czy dzieci z tyłu zapięte?
Tak.
Dobrze, cieszę się. Martyna jeszcze nie odpowie, bo ma dopiero 2 lata. Czy Martynka zapięta?
Tak.
Kiwa głową. Dobra. Ruszamy. Żeby ruszyć, wystarczy zdjąć nogę z hamulca i samochód już jedzie.
Już?
Tak.
Dobra, ale powiedz mi jeszcze inne.
Nic. I teraz tak, ruszmy.
Mhm.
Spróbuj się zatrzymać. I już. Ruszmy.
Krzysztof Honda, czy ty wiesz, co ty robisz?
Wiem. Nawet się nie boję.
Już przyjechałeś HRV-em, moim ulubionym, a teraz jak spodoba mi się automat, to co?
Wiem. Trudno, trzeba nie wszystkie wozy, motocykle sprzedać i kupić HRV-a.
Kurczę, to
Lewa noga może iść sobie, że tak powiem, chcieć iść na sprzęgło.
Ale już szukałam.
Dajemy w lewo.
Szukałam.
Ale to jest naprawdę kwestia tego, pamiętajcie, żeby troszeczkę skupiać się na tym na początku jazdy. Potem to już jest samoistne. Jeżeli złapiecie, o co chodzi w automacie, to potem robicie już to automatycznie. Może się też zdarzyć tak, że po pewnym czasie no jednak ta noga lewa pójdzie na pedał hamulca i po prostu ostro zhamujecie. Ale nic się wielkiego nie stanie, jeżeli chodzi o samo zagrożenie jakieś techniczne dla auta. To jest po prostu wciśnięcie wtedy nogi po prostu wciśnięcie gwałtowne hamulca. Auto generalnie samo jedzie, samo zmienia za nas biegi. Teraz tak, żeby nie było tak łatwo, a nie, jeszcze jedźmy na biegu D. Żona, po lewej stronie masz łopatkę do zmiany biegu na niższy. Tak, wciśnij ją.
To?
Tak, wciśnij do siebie, tak.
To?
Zobaczcie, przerzucił nam się samochód w D4. Zredukowałaś bieg, a raczej przełożenie, bo jest to skrzynia bezstopniowa CVT. Wciśnij dwukrotnie, żebyśmy zmienili do trójki. I wciśnij teraz gaz, widzisz?
No, wyje.
On w tej chwili, tak jest, zszedł do trzeciego biegu. Gdybyśmy wyprzedzali, możemy autu podpowiedzieć, na który bieg ma zmienić.
Żeby...
Ale jeżeli nic nie robicie dłużej na przełożeniu D, to silnik z powrotem wróci w tryb całkowicie, skrzynia wróci całkowicie w tryb automatyczny. I tak samo możecie dodać, że tak powiem, plusikiem po zredukowaniu. A więc teraz zróbmy sobie, żeby się jechała w trybie sekwencyjnym, czyli wciskamy przycisk i przechodzimy na S w skrzyni, do samego dołu.
Na S?
Na S. Teraz jedziemy w trybie S i teraz tymi łopatkami ty decydujesz, który ma być bieg. Samochód nie będzie ci za ciebie podpowiadał biegów. Zobacz, teraz zredukowałaś, a z prawej strony masz bieg wyżej.
Aha. No nie powiedziałeś, że z prawej.
Tak jest, z prawej do góry, z lewej do dołu. Jedziemy teraz na S4, co znaczy, że jedziemy na czwartym przełożeniu. Podpowiada nam cały czas, żebyśmy zmieniali bieg w górę. Zobaczcie. Wrzućmy jeszcze raz.
I przy szóstce, przy tej prędkości nie sugeruję nam, abyśmy zredukowali albo dali bieg w górę. Samochód dalej sam jedzie i w trybie S także możecie jeździć. Jeżeli komuś brakuje zawsze zmiany biegów, nie ma problemu, w trybie S może sobie o tym decydować, na jakim przełożeniu jedzie nasz samochód. Dobra, możemy wrócić na D, możesz także nic nie robić, on sam będzie redukował. Nie, za wysoko.
No.
Jest D. Ok.
No widzisz? Za wysoko.
Bardzo dobrze, na luzie po prostu jechałaś. Dobrze, że nie P. Ciekawe, czy się w czasie jazdy dało wrzucić, nie próbujmy.
Mhm. Światła świecą, tak?
Tak. Tu mamy światło automatyczne, więc one do jazdy dziennej. No i, że tak powiem, pierwsza jazda jest już za tobą.
Ale przyzwyczajenie jest.
No jest, może być, że ta noga będzie chciała wam pójść na sprzęgło. Nic się takiego wtedy nie dzieje. Samochód sam jedzie, zobaczcie. Jest to naprawdę prosto. Namawiam was zawsze, że jeżeli zastanawiacie się nad jakimś samochodem, spróbować jednak tą automatyczną skrzynię. Dobrze, zatrzymaliśmy się. Powiem wam jeszcze, chcemy przećwiczyć dwa manewry, czyli cofanie i parkowanie. Parkowanie oznacza zawsze dla samochodu i dla skrzyni automatycznej to, że musicie zostawić skrzynię w położeniu P i tak wtedy wyłączacie silnik. Czasami nie pozwoli wam samochód, nie zgasłby nam po prostu HRV, gdybyśmy chcieli go włączyć przyciskiem na biegu innym niż parking. Więc tak, przećwiczmy parkowanie. Przełączamy skrzynię w tryb R. Tak jest. Nasz samochód jest wyposażony w kamerę cofania, więc od razu system Connect przeszedł nam na tryb podglądu obrazu z kamery i normalnie cofamy. Dobrze, już. I teraz tak. Na D i jedziecie. To już umiemy. Ale teraz zobaczcie, jak już sobie wycofaliśmy tak jak chcieliśmy, chcemy zostawić auto, z powrotem wracamy w tryb P. Teraz możemy zgasić samochód przyciskiem i jest OK. Mam nadzieję, że nasze rady były pomocne i życzę Wam miłej jazdy, jeżeli będziecie mieli okazję przejechać się automatyczną skrzynią. Do zobaczenia.